Cześć, witam xgrosz z tej strony, witam na kanale Krypto Kamikaze i chciałem dzisiaj o czymś powiedzieć bardzo ciekawym, o takim rozdrożu, na którym w tej chwili stoi, e, stoi ludzkość, stoimy my w ogóle. Ale zanim do tego przejdziemy, to mam jeszcze coś ciekawego, co chciałem wam pokazać, zanim do tego, zanim do tego dojdziemy.
Space is out paper money, and now to credit cards and mobile payments. Someone created another.
A pierwsza rzecz, chciałem przypomnieć wszystkim traderom, że mam osobny kanał. Jeżeli wejdziecie na YouTube i wpiszecie xgrosz, to wyszukacie mój kanał i tam jest kanał Trading z Xgroszem i dzisiaj wrzuciłem właśnie film o tym ruchu, który mieliśmy właśnie na giełdzie. Mieliśmy film poprzednio o Trend is your friend, czyli trend jest twoim przyjacielem i właśnie tutaj jest idealne właśnie jakby spełnienie się tego założenia, co się właśnie dzieje. I to potwierdzam właśnie swoją pozycją. Teraz tutaj mam ustawionego, ustawionego już stop lossa i oczywiście mam też ustawionego take profit, czyli kiedy sprzedać. Wszystko to tłumaczę na moim innym kanale, więc wszystkich traderów zapraszam na mój inny kanał. Wpisujecie xgrosz, jeżeli chodzi o YouTube i znajdziecie mój drugi kanał i tam sobie o tym porozmawiamy. Ale wracając do dzisiejszego tematu, o którym dzisiaj chciałem powiedzieć, to jest właśnie o tym, o tych rozdrożach, na którym, na których właśnie stoimy jako, jako ludzie. I teraz powiem wam coś ciekawego. Ciekawe jest to, w jaki sposób jeszcze wiele z osób z nas pamięta, w jaki sposób jeszcze do niedawna można było zwyczajnie chodzić sobie na zakupy, kupować wszystko, gdzie tylko chcieliśmy, płacić gotówką. Nikt się nas nie pytał, gdzie pracujemy, ile zarabiamy, jak często kupujemy dany projekt, produkt i, i wszystkie tego rodzaju pytania, które w tym momencie są automatycznie z nas wyrywane, gdy przechodzimy na płatności cyfrowe, czyli płatności kartą, płatności mobilne, a gotówka już jest tak jakby w ostatnim stadium działania, bym tak powiedział. I tutaj mamy oczywiście pokazane, w jaki sposób to ewaluowało w przeciągu lat i wszyscy o tym dokładnie wiemy, słyszeliśmy to mnóstwo razy, więc nie będziemy się powtarzać, ale chciałem powiedzieć, że dzięki temu, że oddajemy tą swoją absolutną prywatność, tą swoją zwyczajną anonimowość podczas zwyczajnych, codziennych transakcji, niby dla naszego dobra, ale to wcale tak naprawdę nie działa dla naszego dobra. I często ludzie powtarzają, że a ja naprawdę tak nie mam nic do ukrycia, więc co, niech mi tam patrzą. Ale tak, gdybyśmy się zastanowili, to jest tak, jakbyś powiedział, że a tak naprawdę to nie mam nic do powiedzenia, więc będę powtarzał to, co mi każą.
To jest dosłownie to samo. To jest dosłownie to samo. Czyli oddawanie swojego już totalnie głosu nawet, bo nie mam nic do powiedzenia, więc będę powtarzał to, co mi każą. To nie może tak być w życiu. I wiele osób sobie już z tego bardzo dobrze sprawę zdaje. I teraz jesteśmy właśnie na tym rozdrożu, co tutaj widzimy, a więc e, tradycyjny świat przejdzie w płatności mobilne, w płatności kartami, w płatności cyfrowe, czyli już jesteśmy wprawdzie e, na bardzo, bardzo zaangażowanym stadium tej właśnie oto zmiany, ale w tym samym czasie e, widzimy, i tu jest inna, nowa, dodana wartość świata krypto. W tym samym czasie widzimy, że możemy również przejść na świat krypto. I teraz dwie rzeczy. Świat krypto zastąpi nam dosłownie gotówkę. Prawie zastąpi nam gotówkę, z, nawet powiedziałbym z takim dodanym, dodaną wartością, ponieważ gotówką możemy się wymienić tylko gdy stoimy naprzeciwko siebie, a w świecie krypto możemy się wymienić wartością, nawet gdy jesteśmy w dwóch różnych miejscach na ziemi. Więc to jest potężna dodana wartość do świata krypto. Do tego również jest to peer-to-peer, czyli z ręki do ręki, z portfela na portfel, bez pośredników, transakcja. Nikt nie może tego powstrzymać, nikt nie może tego skontrolować, nikt nie może tego zacenzurować, jeżeli będziemy chcieli to przeprowadzić, taką transakcję. Teraz, gdy wrócimy do świata tradycyjnego, pamiętamy o tym i wszyscy dokładnie o tym wiemy, że pomiędzy nami a odbiorcą pieniądza jest zawsze bank, jest pośrednik płatności, jest drugi bank i jest odbiorca. I, i, i w tym momencie, w każdym miejscu, gdy tylko coś, powiedzmy, się komuś nie spodoba albo będzie chciał w jakikolwiek sposób zatrzymać lub sprawdzić, może zatrzymać płatność, może jednym kliknięciem klawisza dosłownie skonfiskować nasz cały majątek, bo ludzie ciągle wewnętrznie myślą, że pieniądze w bankach to są ich pieniądze, do momentu, kiedy się nagle zorientują, że nie są ich pieniądze. Już bardzo dobrze wiemy, jakie problemy są, gdy przychodzimy wybrać swoje pieniądze z banku. Mówię, nie mówię tu o dwustu trzystu złotych, ale przypuśćmy, gdybyśmy chcieli pójść do banku i wybrać na przykład sobie swoje tam sto pięćdziesiąt tysięcy, bo chcemy sobie kupić samochód. No i nagle zaczynają się schodki. Formy do wypełnienia, pytania dodatkowe. Spróbujmy podróżować z taką ilością gotówki. W momencie, gdy zostajemy zatrzymani, znowu zaczynają się schodki. Po co, skąd, dlaczego? Przecież normalny człowiek nie powinien mieć takiej gotówki. Normalny człowiek powinien być biedny. I to jest właśnie, to jest właśnie ten system, w którym tak krok po kroku jesteśmy coraz bardziej i bardziej i bardziej zapraszani do tej klatki i dzięki oczywiście takim złudnym złudnym jakby, of, złudnej ofercie bezpieczeństwa, a tak naprawdę po prostu za nami zamykają się drzwiczki i w pewnym momencie już nie ma odwrotu. Więc dlatego przypominam wszystkim i gdy rozmawiamy ze swoimi ludźmi, ze swoimi znajomymi, gdy razem między sobą rozmawiamy, bo często mówimy, że Bitcoin to jest kontrolowany, że to jest właśnie po to, żeby nas skontrolować i tak dalej. <laughs> Otóż nie tak jest. Nie tak jest. Tradycyjny świat płatności cyfrowe są po to, żeby nas skontrolować. I widzimy, że świat tradycyjny bardzo dobrze się szybko zorientował, co się dzieje i że ten fork, te, te, te widełki, to rozdroże na drodze pieniądza się właśnie wydarzyło, więc robią wszystko, aby nadrobić tutaj w tym temacie to, co dzieje się właśnie w temacie właśnie Bitcoina i innych płatności niezależnych projektów e, krypto. Więc musimy o tym sobie pamiętać, że to jest potężna dodana wartość, jeżeli chodzi ogólnie o świat krypto, bo ogólnie gdy mówimy o świecie krypto, mówimy o inwestycjach. O inwestycjach, czyli chcemy zarobić w świecie krypto i zamienić to na fiaty w świecie tradycyjnym i tutaj rządzić. Owszem, to jest jedna rzecz, ale pamiętajmy, że tą dodaną wartością do świata krypto, do Bitcoina, do innych projektów niezależnych krypto jest to właśnie, że są one w taki, że działają one w taki, a nie inny sposób. Więc teraz, gdy wracamy do inwestycji w świat krypto, e, zarówno ten film, jak i ten film dodał Mark Yusko. Nie wiem, mówiłem kiedyś o nim, miałem o nim materiał, więc pewnie znacie go. To jest to founder, czyli twórca Morgan Creek Capital Management. To jest naprawdę spory fundusz i gość ma łeb na karku, co świadczy to, co osiągnął, ale świetnie tutaj choćby nawet w tym twicie dodaje, że twierdzi, że każdy powiernik, który nie będzie pona-, po-, posiadał przynajmniej niewielkiej części majątków krypto, w ciągu następnej dekady zostanie po prostu porzucony przez klientów. I, i z tym bym się absolutnie zgadzał, ponieważ widzimy, że e, świat krypto poza tym, do czego służy normalnie, czyli płatności, bycia niezależnym i tak dalej, ciągle służy jako potężna, potężna maszyna inwestycyjna. I ludzie z dużymi pieniędzmi zdają sobie z tego sprawę. I tutaj jest świetnie napisane, co tłumaczy wszystkim tym, którzy nie rozumieją, a jest parę osób, co ciągle nie, nie może tego pojąć, że mówimy tutaj o pro, paru procentach, o procencie, o małej porcji e, majątku, który będzie zainwestowany w krypto. Gdy mówię o Warrenie Buffetcie, gdy mówię o innych bogatych ludziach i tutaj ludzie często mówią, że Warren nie kupi bitcoina, ponieważ wykupiłby całego bitcoina. Tu nie chodzi o to, że Warren ma wejść all in, czyli wszystkimi swoimi pieniędzmi. On nigdy tak nie wchodził. Normalni, normalne fundusze, normalni inwestorzy nigdy tak nie wchodzą. I często o tym mówimy nawet między sobą. Naszymi, jesteśmy detalicznymi inwestorami. Nie wchodzi się całą gotówką, wszystkim co masz, nie stawia się na jedną kartę. Na tym nie polega inwestycja. To jest hazard w tym momencie. Inwestycje polegają na tym, co zresztą, co zresztą ostatnio tutaj chyba właśnie wrzuciłem takiego tweeta, polegają na tym, aby dokonać inwestycji potrzebna jest nam wiedza, a później wiara w to coś i bycie, zrozumienie wartości tego czegoś, zanim zrozumie to cała reszta. I wtedy właśnie można najwięcej zyskać. A oczywiście będziemy wyśmiewanym, krytykowanym za swoje niezrozumiałe przez resztę działanie, ale na końcu jest to absolutnie tego warte. Więc na tym to wszystko polega. I gdy tak naprawdę czytamy tych bardzo e, innowacyjnych, młodych, nowych, rozumiejących temat i ciąg-, ciągłych, e, ciągle głodnych sukcesu inwestorów, i to nawet takich dużych jak właśnie Mark Yusko, czy jak e, Tim Draper, czy jak innych inwestorów, którzy są w świecie krypto, to właśnie tym się cechują. Więc nie mamy, nie mamy tutaj, nie mamy się co martwić, co mówią starzy inwestorzy, bo w pewnym momencie Warren Buffett nie inwestował w Apple do momentu, kiedy zainwestował. Tak może być i w tym przypadku. Więc to jest nic nowego. Nie inwestował w Microsoft, nie inwestował w I B M do momentu, kiedy zainwestował. No i tak to, tak to bywa. I znowu nie jest to cały majątek, jest to mały procent tego, co ma, bo w taki sposób to powinno działać. Więc e, powinniśmy to absolutnie zrozumieć. A tak do dodania, w jaki sposób może się zachować. Zobaczmy, Bitcoin w tej chwili ma kapitalizację stu siedemdziesięciu miliardów, a więc podobną kapitalizację z tego, co tutaj widziałem do... Czekajcie, jestem na Nike, jestem T S, Tesla. Podobną kapitalizację ma Tesla i teraz, co ciekawego chciałem Wam jeszcze tutaj na koniec powiedzieć. Tesla jest jednym z najbardziej e, sprawdzanych, monitorowanych akcji na rynku. O Tesli mówią od zawsze w C N B C. Mamy kwartalne wyniki, mamy zarobki, mamy wydatki, mamy dług, mamy wszystko, co trzeba wiedzieć o Tesli, wszystko, wszystko, wszystko wiemy. To powiedzcie mi w takim razie, co się stało nagle, że z dwustu dolarów wyskakuje do dziewięciuset dolarów. Takie wielkie FOMO Tesli. Od tak nagle.
Więc gdy patrzymy na Teslę, i dlatego miałem tutaj Nike w ogóle, gdy patrzymy na Teslę i porównamy na przykład do Nike, to zobaczcie, Nike ma podobną kapitalizację i Nike, gdy sprawdzałem, ma dziewięć razy większe zarobki od Tesli, mniejsze długi, normalnie wszystko jest o ilość razy lepsze od Tesli i w tym momencie ma taką samą kapitalizację, jest tak samo wyceniana jak Tesla. Co to nam da, co to nam pokazuje? To nam pokazuje, że rynek, nawet tradycyjny rynek, potrafi, potrafi być bardzo nieracjonalny. A FOMO, nagłe FOMO potrafi zrobić niesamowite rzeczy. Zobaczcie, no z dwustu do dziewięciuset na tradycyjnym rynku. Więc jak mówimy o Bitcoinie i małym, i teraz musimy się również zastanowić, że ten rynek jest ograniczony do inwestorów, którzy mają dostęp do tego rynku. Gdy mówimy o naszym rynku, o rynku krypto, ten rynek jest nieograniczony do pewnej grupy inwestorów. A FOMO na tym rynku może wyglądać absolutnie wręcz niewiarygodnie. Dlatego, jeżeli mówimy o stu tysiącach dolarów za bitcoina, to moim zdaniem to jest tylko kwestia dosłownie małego przerzucenia się tych inwestorów z ich tradycyjnych inwestycji, które są w tym momencie już nieracjonalne, na coś, co ma potężny potencjał i teraz ma potencjał i inwestycyjny, i potencjał właśnie ten, o którym rozmawialiśmy na samym początku, czyli realną wartość, którą przedstawia w świecie, jako taka gotówka świata, jaka taka wartość świata, która nie może być skonfiskowana, nie jest kontrolowana, nie może być w żaden sposób ocenzurowana, może być przemieszczana z miejsca na miejsce, niezależnie jakie kwoty, i nikt, widzimy to cały czas na, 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 na monitorze, na Twitterze, jak widzimy, jak na przykład pięćset milionów się przesuwa z jednej strony na drugą, od niewiadomego portfela do niewiadomego portfela. Więc to jest, jeżeli ktoś nie widzi w tym wartości, no to naprawdę, no to naprawdę jeszcze ma sporo do zrozumienia, jeżeli chodzi o ten świat. I tyle. To bym tyle dzisiaj chciał e, właściwie sobie z wami pogadać na ten temat. Dodam tylko tutaj, że jeżeli chodzi o Banano, bo Kowal tutaj dodał, w takim razie pakujemy się w Banano, to powiem tylko, że e, jeżeli o mnie chodzi, to nie mam ani wiedzy o Banano, więc też nie mam wiary w Banano, ale śmiać się nie będę. To tak, taki żarcik na koniec. I oczywiście do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.